Cześć, nazywam się Janusz Kamiński i w Gonito odpowiadam za sprzedaż i marketing. Przedstawię Wam dzisiaj jedno z moich ulubionych case study. To historia naszego klienta, z której jestem szczególnie dumny, ponieważ już w trakcie pierwszych miesięcy współpracy kilkukrotnie zwiększyliśmy jego sprzedaż na Amazon. Chcesz poznać szczegóły? Zaczynamy! Klient reprezentuje branżę budowlaną oraz D I Y. Jest producentem. Sprzedaż na Amazon rozpoczął na własną rękę, jednak po pierwszych miesiącach działalności na Marketplace nie był zadowolony z poziomu sprzedaży. Dlatego postanowił skorzystać ze wsparcia profesjonalnego partnera. Jakie kroki podjęliśmy, aby nasz klient osiągnął sukces? Wiemy, że sprzedaż w modelu e-commerce cross-border musi opierać się na skrupulatnie opracowanej strategii. Dlatego jeszcze przed rozpoczęciem współpracy wykonaliśmy audyt dotychczasowych działań na koncie, aby następnie móc opracować szczegółowy plan rozwoju. Dzięki temu odkryliśmy szereg czynników wymagających poprawy, takich jak opisy niewysycone słowami kluczowymi, zbyt długi handling time czy brak parentowania produktów. W pierwszym miesiącu skupiliśmy się na optymalizacji aspektów technicznych. Skróciliśmy handling time do jednego dnia, opracowaliśmy i wdrożyliśmy harmonogram wysyłek do F B A, a także przygotowaliśmy wspomniane wcześniej parentowanie. Mając zabezpieczone podstawowe kwestie, nadszedł czas na działania mające na celu zwiększenie sprzedaży. Przede wszystkim, aby pozyskać pierwszych klientów, stworzyliśmy strategię reklamową i rozpoczęliśmy kampanię P P C. Następnie rozpoczęliśmy optymalizację S E O listingów, aby poprawić pozycjonowanie produktów klienta w silniku wyszukiwarki Amazon. Ponieważ firma zdecydowała się na sprzedaż w Niemczech, Hiszpanii, Szwecji, Holandii, Belgii, a także we Włoszech i we Francji, opracowaliśmy wysycone słowami kluczowymi opisy w siedmiu językach. Czy na efekty trzeba było długo czekać? Zdecydowanie nie. Już w pierwszych miesiącach nasze działania zaowocowały potężnym wzrostem sprzedaży, a październik przyniósł najwyższy ówczesny pik. Przekroczyliśmy dwa i pół miliona złotych obrotu. Aby dokładniej to zobrazować, przyjrzyjmy się rynkom, które odegrały kluczową rolę we wspomnianych wynikach. Za ponad siedemdziesiąt procent sprzedaży odpowiadał Amazon w niemieckiej domenie. Następne pozycje zajęły Francja i Włochy. Wykres, który widzicie teraz po lewej stronie, prezentuje podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w podziale na sprzedaż prowadzoną in-house i we współpracy z Gonito. Wyniki mówią same za siebie, natomiast nie oznacza to, że spoczęliśmy na laurach. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kontynuujemy horyzontalne skalowanie sprzedaży na dotychczasowych rynkach i intensyfikujemy działania marketingowe, dzięki czemu już w marcu ponownie osiągnęliśmy pik na poziomie dwóch i pół miliona złotych. Podsumowując, w przypadku tego klienta kluczowe okazało się dostateczne wysycenie rynków dzięki wykorzystaniu potencjału modelu logistycznego Amazon F B A oraz wdrożenie skutecznej strategii marketingowej. Niemniej musicie pamiętać, że nie jest to rozwiązanie uniwersalne. Rozpoczęcie ekspansji zagranicznej każdorazowo powinno wiązać się z uprzednio wykonaną analizą potencjału i skrupulatnym opracowaniem planu.
Chcesz zweryfikować potencjał sprzedaży Twoich produktów na Amazon? Zapraszam Cię na darmową konsultację, którą przeprowadzi z Tobą jeden z członków mojego zespołu. Porozmawiamy o możliwościach rozwoju Twojej firmy na arenie międzynarodowej, przeprowadzimy wstępną analizę rynku, a jej wynik będzie odpowiedzią na pytanie, czy sprzedaż e-commerce cross-border to dobre rozwiązanie dla Twojego biznesu. Kliknij w link znajdujący się nad tym filmem, aby zapoznać się z naszymi wszystkimi case studies. Chcesz porozmawiać? Wypełnij formularz, a niebawem skontaktuje się z Tobą nasz konsultant i umówi nas na spotkanie. Do zobaczenia.